Hej siemanko, tutaj Adam Plays i dzisiaj nagrywamy odcinek z Brawl Starsa. No i dzisiaj ogólnie, no przepraszam, że wam nie nagrałem, ale byłem po prostu na dworze i z kolegami postanowiliśmy otworzyć ten cały opening. I zobaczcie, co nam dropnęło. Surge. Z tych oto skrzynek. Tutaj w ogóle wbiłem 9100 pucharków. Dużo was ominęło, bardzo przepraszam, była miał być wczoraj odcinek, ale po prostu miałem długo lekcję, potem musiałem odrabiać, no i po prostu tak zeszło. I już wieczorem byłem zmęczony. I wczoraj wbiłem 9000. I dzisiaj miałem opening, tak jakoś no 16-17 godzina. I te wszystkie skrzynki otworzyliśmy. I ogólnie z jakoś chyba tej skrzynki, nie no, z tej skrzynki albo z tej, dropnął nam Edgar, bo oczywiście Adam, świetny ten Brawl Starsowy gracz, zainstalował Brawl Starsa w dzień, kiedy Edgar wychodził ze sklepu, czyli już się kończyła oferta Edgara. I ja jakieś 10 minut po tym, jak Edgar wyszedł ze sklepu, skończyła się na niego oferta, zainstalowałem Brawl Stars. No i go nie odebrałem, no i go wydropiłem przy tym openingu. Fajna postać, polecam. No i gdzieś w tej albo tej skrzynce dropnął nam Edgar. I z tego megaboxa zakryliśmy liczbę. No i okazało się, że była szóstka i dropnął nam Surge. Więc teraz zagramy sobie Surge'em. Dzisiaj będzie no długi, dłuższy odcinek, tak 20-minutowy, żebym coś w końcu wrzucił dłuższego. Zająłem się trochę montowaniem, ale będzie niedługo już, no tak myślę, że następny filmik będzie już z kamerką, to już obiecuję. I postaram się wrzucić ten filmik albo jutro, albo jutro pojutrze. No raczej jutro, bo pojutrze jest niedziela, to wiecie. No to jakoś jutro pojawi się nowy film, tak nowe wieczorne godziny, czyli teraz jak ja to nagrywam, to jest 20:35. Małe rangi, na tych burangach to są bociki trochę takie. O ja pierdzielę! No dobra. Rico, co się dziwić. Ale jest okej, 4+. Czekajcie na chwilę, przejdę. No i będę się starał teraz nad jakością tych filmów, nad przejściami i w ogóle. Więc będzie coraz lepiej. Czekajcie, ja muszę jedną tutaj rzecz zrobić.
Okej. Musiałem telefon podłączyć, bo by nam padł. Okej. I tutaj sobie gramy Brawl Starsa. Tutaj jakaś szelka próbuje podjechać, ale nie ma podjazdu trochę do nas. Tutaj ulcik, cyk. I mamy ten. Ja pierdzielę, uciekamy. Tutaj. Musimy jakiś movement kobry. O Jezus, o Jezus, czemu on nas nie atakuje? Jaki chłop? Nie, nie było szans, nie? W sensie, nubem jestem na tym Surge'u. Ale co się dziwić, jak go dopiero dropnąłem. Czekajcie, teraz jedną rzecz zrobię. Dobra, już jestem. Musiałem sobie jedną rzecz wziąć, żeby w miarę lepiej mi się nagrywało. To jakieś naładowanie baterii. Okej, gramy. Teraz już normalnie, na spokojnie. Gramy. Tu jakaś Penny głupia, która myśli, że wygra. Oczywiście ja tak obecnie to Surge'em jeszcze nigdy nie grałem, bo nie miałem go na żadnym koncie swoim. Myślę, że to jest dobra postać, ale Edgar też jest bardzo dobry. Jeśli miałbym wybierać, to że tak rzeczywiście to nie wiem. Ale trochę mi się wydaje, że ten Surge jednak ten lepszy. Bo ma te jeszcze ten jego ulcik, no i jest też chromatyczny. Cyk tutaj, laser. Gościu już nie ma podjazdu, bo się obsrał lekko. O nie, tam jest ten. Ja nie lubię, jak oni mi zabierają power cube'y. Muszę uciekać, żeby mnie teraz nie zabili. I, o, dobra, robię ulepszenie szybkie. I to tam biegnę do tego bo wkurzającego. Tutaj bokiem. Movement kobry taki lekki. No i laserujemy tego bossa. Znaczy bossa, co ja gadam. Bo. Pozdro tutaj. Lecimy naszym Surge'em. Dobra postać, bardzo mi się dobrze nią gra. Tylko jestem trochę jeszcze nowym, jak mówiłem, bo wiecie. Pierwszy raz nią gram w ogóle. I najpierw nabijemy sobie Surge'a na 10. rangę. I potem będziemy nabijali jeszcze tego Edgara na 10. i tam może jakąś 15 nabijemy, ale to wątpię. Już dzisiaj na odcinku raczej nie, bo ten odcinek może będzie trwał 25 minut albo 30, albo 20 jeszcze, to też jest możliwe. No i teraz się rozgadałem, nie skupiłem się na grze i przegrałem. Ja i moje skille w Brawl Stars, oczywiście.
No gramy tutaj. Ciężko się trochę gra na ładowarce. No i będę niedługo robił nowy program taki do nagrywania, bo ten mobizen jest akurat dobry, ale wolę jakoś, jakbym miał inny ekran, znaczy inny ten. Zrobię inną pewnie ten. Inaczej pewnie to będzie wyglądało. Jakąś wam poprawię jakość, bo chcę, żeby było jak najwięcej subów i lepsza jakość po prostu. Więc będę się starał dla was dużo. Też jakieś 2 godziny siedziałem nad w ogóle wszystkim. Siedziałem nad aplikacjami jakimikolwiek. Jakimiś do montażu, ten na przykład, no wiecie. Takich, że nie wiem, nie no i coś nam tutaj ściął lekko net. Nie takiego montażu w sensie montażu, bo ja jestem jeszcze słaby w te klocki. No ale tam jakiś może mi ktoś pomoże. O, chłop ma lekko przerąbane, bo ja się właśnie update'uję. No dobra, wygrana, easy win. Trochę ścinki interneta, więc zaraz będę musiał zaraz zmienić. No i mamy jakąś szóstą rangę na Surge'u. Spoko się gra tą z postacią. Jest ok. Odpiąłem na chwilę ładowarkę, bo mi się niewygodnie gra. Tam wytrzymamy. Następnym razem w ogóle się przygotuję do tego filmu, bo teraz to tak na szybko, nagle to tak postanowiłem sobie nagrać, bo znów jestem nieregularny jak kiedyś, więc następnym razem chcę być bardziej regularny i będę się naprawdę starał, żeby coś dla was wrzucić. I oczywiście właśnie mnie pokonuje Stu. Dobra, tam +2 jest, o. Tu jacyś, o. To jest mój kolega, Oliver is Pro. Już go widzieliście, możemy go obejrzeć. Albo nie. Nie będę oglądał ludzi i to jeszcze nam, o Jezus, jakiś teamersy. No, gra na maksem na jakiejś 28 randze, ale to już mniejsza. Może go zaprosimy na odcinek. Spróbuję się z nim kiedyś tam dogadać. Znaczy, no dogadam się z nim. I Oliwier ogólnie będzie chyba zakładał kanał. Jak tylko założy, to wypromuję go może trochę. I was go tam prześlę do niego. Powiem, jaki ma kanał i w ogóle. To przejdźcie sobie wtedy do niego, bo będzie niedługo zakładał. Ja mu coś tam trochę pomogę. No i możemy go niedługo zaprosić na odcinek, tak szczerze. No i ja właśnie ginę. Ach, ja i moje skille.
Co się robią znajomi. No i Oliwier właśnie wbija 29 koła. Ale to mnie to tam nie za bardzo obchodzi. Ja sobie teraz będę grał moim Surge'em. No i będę już regularny, ale nie będę zawsze regularny, bo to trudno jednak wstawiać zawsze regularnie. Przynajmniej dla mnie. To się wydaje łatwe naprawdę, ale gdy ma się szkołę, tym bardziej online, to naprawdę jest trudno. Powiem wam. Ja się dziwię, jak to robią ci więksi youtuberzy o wiele niż ja, bo ja na przykład po prostu ledwo się z tym czasem, w tym czasie mieszczę. Jak tak na przykład zakładam, że jutro nagram, to mogę nagrać za 2 dni, bo to jest trudno się zmieścić w tym czasie. Zaproszę go, może przyjmie zaproszenie. O, no i jesteś na odcinku. Może włączę mu ten. Heja. Ja na chwilę zrobię cięcie i zadzwonię do niego. Dobra, siemka. Już jestem po tej krótkiej rozmowie z Oliwierem. No ja tutaj coś się tam wyświetla. On coś tam zmienia. Chyba skinami się chce pochwalić, ale to już mniejsza. Gramy duo. Dobra. Lecimy. On gra Piperką. Okej. O Boże. Nie, kurde, a nienawidzę takich Mortisów, Boże. No tak, bo wysokie pucharki. 20 koła przecież. 20, no już zaraz 30, więc... No. Słabo. Ale no wysokie pucharki, no to co się dziwić. On ma dużo pucharków bardzo, bo no taki topowy chłop jest. No, duże starania ma. W sensie tam takie na przykład nabija, jest w topce w B, na B, na przykład on ma tam 1000 na tej postaci. No i właśnie chyba... No, uciekaj! Dobrze? Okej, zabity. Ja się ulepszę.
Tutaj mu minkę wyślę. Jest git. Okej, ale nie biegnijmy za tym Edgarem. Znaczy Edgarem. Pierdzieli mi się. No. Za tym wiecie. Boże. Mortisem, o. Ja pierdzielę. Co się stało właśnie, bo ja nie za bardzo wiem. No dobra, przegrana, ale wysokiej pucharki było git. Więc nabijamy tego Surge'a. Ja będę mniej gadał. Okej. Jak widzicie, chłop dobry jest. Naprawdę dobry. No, on gra już długo, ale dobra, co ja o tym tam... Dobra, będę normalnie gadał. Tam. Okej, lecimy. On tam ryczy. Bierz te. Boże, ale co ten? Dostaliśmy mocno od tej, no Amber. Ta postać jest tak dobra. Moje marzenie ją mieć. No i właśnie nie mogę tak gadać co chwilę, bo się bardziej trzeba na grze skupiać, jak każdy wie. No i on teraz walczy z Dynam Robot Mike'iem. I w ogóle wy też kusi was ta oferta, jak ktoś ma no powyżej tam 100 gemów. To czy tylko mnie kusi taka jedna oferta? Dzisiaj w sklepie, do sklepu wszedł rzadki skin Horus Bo za 99 gemów. Ja się zastanawiam, czy nie kupić tego skina, bo jest, no, mi się bardzo podoba. Nie tylko, że podoba, ale w ogóle jest rzadki. Tylko po prostu też szkoda gemów, bo ja zbieram na ostatni karnet, więc raczej go nie kupię. I właśnie chyba przegrywamy. No bo ja zlamiłem oczywiście. No dobra, Amber nie miał szans. Ja zlamiłem to. Zadymkę gramy. Okej. No jeszcze tak z 10 minut odcinka. O Jezus, co ja zrobiłem?
No Jezus! Nie. O Jezu, ale fart, nie? Boże, ile ja już tego o Jezu powiedziałem. Nie mogę się skupić. Muszę lepiej grać. To jest dobra rada. Dobra, musimy się tutaj ulepszyć. Co się dzieje z tym netem? Będzie lepsza jakość następnym razem. Będę się bardziej starał tam nad Ja nie montuję, ale robię już te takie początkowe, na przykład, nie wiem, miniaturki, cięcia, no i będą nagrywki z kamerką, intro, ale intro słabo mi wyszło. A tak drużyna, o Jezus. A ja to lamię, Boże, lamię tym Edgarem. Nie Edgarem, tylko wiecie sami, no Surge'em. Cały czas mi się myli. Pierdziel. Nie wytrzymam. Dwie osoby nas oglądają. W ogóle kolega Oliwier ma, jakbyście chcieli, jak są tacy lepsi widzowie w Brawl Starsa do 20 tysięcy pucharków. Ja jeszcze tyle nie mam, ale Oliwier poleca klan, klub, znaczy Wariaci Max. Możecie dołączać, jak tam chcecie. Oliwier poleca, fajnie tam nabija z jakimś Bartixem i tak dalej pucharki. Mówił mi. Dobrze tam mistrzostwa sobie poradzili. Więc polecam. Szczerze on tak poleca, nie ja. Ale dobra, już lecimy. 20 tysięcy, on ma tam z 3 koła albo 2 koła ten klan. Teraz to się tak bardziej skupiam na gadaniu, dlatego tak lamię i w ogóle. No dobra. Nie no, przegrano. O Jezu. Ale jestem lamers. O, ktoś doszedł, jakiś łupi mi crow. Nie znam typa. On chyba też... O, i to jest ten klub, Wariaci Max. I on... Oj, musimy podłączyć telefon. I on, to no Wariaci Max, to jest ten klub. I tutaj największy typek ma 34 tysiące. I no i jednak o 24, ale było 20 z tego, co pamiętam. No i to jest ten klub. No i ma tam 2600. O, on wyszedł. O, dobra, już jest. Czemu on wychodzi? Co jest? Może zaproszę go.
Nie, on z kimś gra, dobra. Gdzieś z tym. Ale dobra, zagrał tam kilka rundek, to pewnie dlatego, że ja lamię. Ale jak wiecie, jeszcze coś jadłem przed tym, no i tym, i zapomniałem umyć telefonu. I trochę słabiej mi się rusza tą postacią. Więc wiecie, o, tego nowego skina Marshalla Marufusa. Boże! O Jezus, nie, to było trudno ugrać. O, ktoś tam z tyłu sobie gra. Fajna postać. Ja będę miał za 1000 pucharków Stu. To tak, nie wiem, może w 10 dni nabiję, może krócej, to 10 tysięcy, bo ja dziennie to po 100 nabijam. Jak będzie skin, będzie odcinek na pewno, to już wam obiecuję, z odblokowywania Stu. Jak będzie za 2 miesiące ten nowy karnet, bo tego się nie opyla, bo ja bym mógł kupić ten karnet, tylko moim zdaniem ta Belle w tym nowym karnecie jest słaba, słabą jest postacią, no i tak za bardzo nie chcę tego karnetu, a mógłbym go kupić na tamtym 36 poziomie, ale nie chcę. No i po prostu nie chcę tej zadymiary, no i po prostu, co ja tak mówię, no i po prostu dobra, koniec z tym. Więc no i chciałem wam powiedzieć, że po prostu będzie, no, za jakieś 10 dni będzie odbieranie Stu, to wam nagram. Jak wejdzie nowy karnet i ja od razu będę kupywał ten karnet, jak on tylko wejdzie do gry, robię wam streamka, albo live'a, albo nie wiem, albo odcinek z tego, jak kupuję właśnie nowy karnet. Ale to też zależy od tego, czy ta postać będzie nowa dobra, bo jeszcze tego nie wiemy. A jak będzie taka słaba, gorsza niż ta Belle, to kupuję ten karnet. To też będzie odcinek. No w każdym razie, jak nawet kupiłbym ten, to i tak, i tak bym wam to nagrał. Więc możecie oczekiwać fajnych openingów na moim kanale będą, bo jakbyśmy kupili ten letni karnet, to za jakieś 2 miesiące, bo to już będzie lato, wakacje, no to będzie, to wam nagram odcinek, będę nabijał 70 karnet, to jak na samym końcu z tego 70 karnetu zrobię wam odcinek kilkuminutowy, jak odbieramy cały karnet. Do tego jeszcze jedną chromatyczną postać i zrobię wam z tego taki właśnie odcinek, duży, długi. Mi się wydaje, że taki opening będzie fajny. No i ogólnie no i to tego możecie się spodziewać przez ostatnie 2 miesiące.
Będzie dużo filmów. Będę się starał już tym razem z tym wszystkim, montaż i w ogóle. Miniaturki, bo miniaturki będą lepsze. Już niedługo. A teraz spróbuję ugrać bitwę. Słabo mi idzie, bo się teraz skupiam na mówieniu do was. No dobra. Oj, słabo nam idzie. Przez 25 minut nie możemy ugrać tego. To będzie trzeba coś zrobić, dobrze coś ugrać, bo na razie to słabo, naprawdę. Ja odłączam telefon, bo mi to przeszkadza, będę musiał ładować. To po odcinku, bo za 2 minuty jakiś kończy się odcinek i ja właśnie strzelam gola. I pod koniec odcinka, ci co wytrwali do końca, jest ich na pewno mało, z tego co wiem, pokazuję ID moje ID i będziecie mogli mnie dodawać. Ja już dzisiaj będę, no i dzisiaj albo jutro lub no przez ostatnie tygodnie, miesiące będę was akceptował. I będziecie mogli się tam, no po prostu, no będziecie mogli ze mną nagrywać, o tak powiem, że będziecie mogli u mnie być na odcinku. Mi się wydaje, że spoko sprawa. Może trochę widownia mi się powiększy, bo na razie jest mała. Mało, skromna, ale za to bardzo lubię moich widzów. I kocham, szczerze. Jest ich bardzo mało, ja o tym wiem, nie musicie mi o tym mówić, ale lubię was po prostu. Nagrywam filmy, mi to sprawia przyjemność. No a wy macie co oglądać też, znaczy takie VCR-y to, no to dalej, no. Fajnie też czasem pooglądać takich mniejszych youtuberów. Takich amatorów bardziej. Bo ja nie jestem oczywiście jeszcze youtuberem takim, tylko jestem na razie bardziej amatorem. Nie? No i teraz mnie zabił jakiś Stu. Ale dobra, chyba ugramy tą rundkę. Bardziej będę teraz o Brawl Starsie się skupiał na Brawl Starsie i mówił o Brawl Starsie. A jakbym na przykład wam udostępnił komentarze, bo na razie je blokuję ze strony hejtów i tak dalej, To byście mogli napisać, czy waszym zdaniem karnet z Rufusem był lepszy, czy by ten karnet obecny jest lepszy. Bo moim zdaniem o wiele Kolonel Rufus lub po prostu pułkownik Rufus jest lepszy. Bardziej, bo no skin był też taki spoko, ale to nie tylko dlatego. I my właśnie ugraliśmy rundkę, więc S. No i szczerze to była ostatnia rundka i właśnie jest 25-minutowy odcinek. I teraz uwaga, skupcie się, bo odbieram po pierwsze nagrodę. Możecie sobie zaraz zatrzymać, ten kto ogląda oczywiście, ten kto wytrwał, albo sobie po prostu przewinął, tak też można. Pokazuję kod i możecie mnie dodawać. I tutaj, zaraz, czekajcie. I to jest mój kod. To jest moje ID. X, G, Z, D, T, 32, 32, W. No i to jest koniec tego odcinka, tak więc nara!